Cześć kochani, witam serdecznie. Zapraszam na Masz Wiadomość. Zobaczmy, jaka wiadomość dzisiaj dla Was tutaj przychodzi. Zobaczmy. Kochani, ja Was znowu <laughs> tutaj na początku bym chciała prosić o... Jest tutaj taka nowa opcja na YouTube, podbijanie filmu. <clears throat> Także no jeżeli możecie, to proszę Was, <laughs> żebyście to robili. Dzięki temu mogą się zwiększyć zasięgi filmu, także no, jeżeli Wam to nic Was nie kosztuje i możecie to zrobić, to bardzo bym Was prosiła. To jest gdzieś przy komentarzach chyba, trzeba w lewo tam przeciągnąć i tam jest podbij film. Można to zrobić i wydaje mi się, że można to zrobić tylko po polubieniu filmu. Tak mi się coś wydaje. Nie wiem do końca, ale chyba tak jest. Także jeżeli Wam to, kochani, nic nie robi, a mi to może pomóc, to byłabym wdzięczna, kochani. Dobra. No to patrzymy. Dobra, 5 kart. I zobaczmy, co na spodzie, jakie energie główne tutaj do czytania. O, czwórka monet. Okej. Może być tak. W czwórce monet energia gdzieś się, kochanie, zatrzymuje. Troszkę to jest taka karta takiego uziemienia się, czegoś stałego, czegoś, chęci zachowania czegoś, zatrzymania czegoś. To jest też karta oszczędności, o tym, że gdzieś tam nociłamy, zdobyliśmy jakieś zasoby, ale niechętnie też się z nimi rozstajemy. To może być też sytuacja, że tkwimy w jakimś punkcie, coś nazbieraliśmy i tak naprawdę nie idziemy dalej. Energia się, kochani, zatrzymuje. Trochę jest takie trzymanie się czegoś, wiecie. No ta karta może mówić o wielu rzeczach i jeżeli chodzi o partnerstwa, to widzę też na przykład takie wycofanie się też, albo tkwienie w jakiejś energii i coś nie idzie dalej. Chociaż z drugiej strony może ta karta też pokazywać stałą relację, chęć bycia w stałej relacji, w czymś, co jest pewne, czymś, co jest takie stabilne.
No, powiem szczerze, ta karta jest ok, ale my musimy się rozwijać, my musimy iść dalej i tkwienie w tym, w tej takiej poczuciu, że tu jestem i dalej nie idę, no to jest mało rozwojowe. I no czasami trzeba się z czymś rozstać, czy wyjść ze swojej strefy komfortu, mimo że to trochę może gdzieś nas uwierać i nie być dla nas przyjemne. Czasami musimy się rozstać z pieniędzmi, <laughs> mimo że no nazbieraliśmy coś, ale no wiecie, jak to w życiu bywa. Pieniądze no, są energią, raz przychodzą, raz odchodzą i tak jest. A tutaj no, jest trochę utkwienie w takiej energii chęci zatrzymania czegoś. Ja teraz będę właśnie patrzała, co wy będziecie chcieli tutaj tak zatrzymać. Dobra, patrzymy. Co dalej? Umiarkowanie. Dobra karta mówiąca też o uzdrowieniu, o tym, o takim spokoju, no może jest tak, że właśnie jesteście, albo będzie taki moment w waszym życiu, że poczujecie się, że jesteście na miejscu, że jesteście w końcu w harmonii, w równowadze. Jest tutaj jakaś równowaga i może właśnie w finansach czujecie, że <laughs> no, przepływa ta energia pieniądza. Może być tak, że chodzi też tutaj o zdrowie, że czujecie, że chociaż trochę w tym uziemnienia takiego widzę, wiecie, takiego bycia tu i teraz, jestem tu i teraz i tak mi jest dobrze. No, karta spokoju takiego. Może gdzieś przychodzi taki moment też, może jesteście też na urlopie i gdzieś ta energia się zatrzymuje i czujecie, że też Wam to dobrze robi, bo to jest też pozytywna karta, która mówi o tym właśnie, że czuję się w równowadze, w spokoju, wszystko idzie tak jak trzeba, także jest tutaj ten balans taki. O, a tutaj przy tym diabełek. Może ten balans właśnie jest gdzieś, wiecie co, ja tutaj może być tak, tak jak mówię, ta karta tutaj mówiąca o takim trochę niepuszczaniu czegoś, o tym, że gdzieś ktoś utkwił w jakimś momencie, utknął chyba się mówi, tak? I ktoś gdzieś tutaj utknął, bo diabeł też jest dla mnie utknięciem, jest zatrzymaniem i może jest tak, że trzeba tutaj właśnie dążyć do tego wyjścia z tej energii, utknięcia w czymś i Czasami, tak jak ja mówię, to trzeba też uzdrowić w sobie, to trzeba wyjść, mimo że to czasami czujemy się w jakimś momencie, że tutaj zostajemy, ale energia się nie rusza, a w życiu życie musi płynąć, w życiu muszą być zmiany i trochę może być tak, że tutaj czegoś się boję, może czuję się przez kogoś tutaj właśnie, że jestem w takim momencie, że nic nie idzie dalej, wiecie, że nie puszczam i może to być też tak, że jesteście w jakiejś relacji, która wymaga tego uzdrowienia, wymaga pójścia w stronę spokoju, ale takie zasiedzenie się i nic nie robienie to nie jest dobre. No zaraz zobaczymy, jak tutaj dalej się pokaże. Może tu chodzić właśnie o stałą relację, jak najbardziej, o to, że boicie się, że jeżeli coś tutaj w tym kierunku zrobicie, żeby coś puścić, coś zostawić, żeby iść dalej, to tutaj no, czy wasza relacja, czy wasza rodzina, czy wasze bycie blisko z kimś, że to może coś się z tym złego stać. I dlatego jest chęć taka zatrzymania tego. Może chodzić tutaj o jakieś nieruchomości, o domy, o mieszkania. Wiecie, że utknęliście w jakimś momencie. Wiecie, że to wymaga czegoś z waszej strony. Ruchu, zmian, pójścia dalej, uzdrowienia, dojścia do spokoju, ale no tak jakby coś was tutaj trzyma. Może wasze jakieś, kochani, ograniczenia też. Tak. Wasz lęk, wasze takie, no trochę jakbyście, mówię, utknęli gdzieś tam w swoich lękach, w swoim strachu, w tym, że nie wiem, jak dalej będzie, że może być trudno, może być tak, że stracę pieniądze. Ale tutaj no, jest wymagane, tak jakby Tarot mówił, że to trzeba uzdrowić. Tutaj ta energia musi płynąć. W tej karcie ona przelewa tę energię z jednego kielicha do drugiego i tutaj musi być równowaga, tutaj musi być coś przelane z jednego kielicha w drugi i to musi być uzdrowione. Także, a jest tutaj strach, jest tutaj obawa. No nie wiem, co będzie. Taka niewiadoma. I paź monet. Ale jest karta mówiąca o tym, że masz możliwości, tu są możliwości, tutaj jest chęć zaczęcia od nowa. To jest taka świeża, młoda energia mówiąca o tym, że coś zaczynam, jest tutaj jakiś zasób, zaczynam coś, mam coś, może jakieś finanse tutaj jednak coś mi zostanie, wiecie, ale i mogę iść dalej, mogę tutaj też zaryzykować.
Może ktoś zapuka z pomocą do Twoich drzwi. Może są tutaj dzieci gdzieś w grze i dla nich może też warto. Jest tutaj możliwość, jest tutaj zasób, jest tutaj możliwość wyjścia z tej trudnej energii. Dobra. Dobrze. Okej. No jest karta mówiąca właśnie o tym, że czas zakończyć <clears throat> ten trud. Na końcu pod tą kartą jeszcze było słońce, które wychodzi po jakimś zranieniu, po jakichś trudach emocjonalnych, jakieś dobre wiadomości, propozycje, działanie, które przynosi <clears throat> zadowolenie, radość i spełnienie, spokój przede wszystkim. I no jest tutaj <clears throat> zakończenie jakiejś, <clears throat> przepraszam kochani, zakończenie trudnego okresu życia, mam wrażenie. Bierzesz na siebie jakieś obowiązki, bierzesz coś na siebie, <clears throat> wiesz, że będzie trudno, wiesz, że trzeba to zostawić. Karta piątki kielichów jest kartą właśnie takiej straty i też opłakiwania tego. Może trzeba poświęcić tutaj, nie wiem, dobro rodziny i żeby po prostu uwolnić się z tych pętów. I mimo, że może boleć, mimo, że ta trudna droga i te zmagania tutaj, to, że będzie to wymagało wysiłku, to przychodzi Królowa Mieczy. A Królowa Mieczy no, <laughs> często pokazuje właśnie kartę rozwódki, kartę osoby, która odcina coś od siebie, odcina to, co jej nie służy, że w końcu kieruje się logiką, że w końcu wychodzi tutaj z poczucia tego lęku, z tej niewiadomej i logicznie podchodzi do sprawy. Logicznie ona potrafi ogarnąć to swoim umysłem, odcina to, co nie służy i no ona jest mądrą kobietą. Ona jest mądra, ona dużo przeszła, ale ona tutaj emocjonalnie za bardzo w to tutaj nie wchodzi. Potrafi te tutaj swoje lęki wziąć na logikę i zobaczyć, że rzeczywiście nie ma się tego, czego tutaj bać. Nie ma co siedzieć tutaj w tej energii takiego przytłoczenia i tego, że muszę czegoś tutaj pilnować i zostaję gdzie jestem, tylko zbiera się tak jakby do kupy, wiecie o co chodzi, zabiera ten swój cały ciężar, dochodzi do tego kresu tej drogi, kończy z czymś, mimo że może boleć, mimo że trzeba tutaj będzie coś przepłakać, kochani, ale koniec końców ona wie, że mądrze zrobiła. Wie, że odcięła to, co jej nie służy.
Dobra, jaka rada dla Was? Okej. Dokonaj wyboru, dokonaj wyboru. No, może być tak, że nawet jak coś wybierzesz i nie będzie to tak, jak byś sobie, nie wiem, wymarzyła, zawsze jest tak, że jakieś nasze wybory powodują to, że musimy ponieść jakieś konsekwencje. I może tak być, oczywiście. I możesz nie wiedzieć, czy rzeczywiście dobrze robisz, ale karty mówią, wybierz coś. Nie tkwi w tym takim braku wyboru, że nie wiem, w którą stronę iść, nie wiem, co zrobić, nie wiem jak. To karty mówią, wybierz coś, wybierz coś. Dobra. Okej, kochani, to by było na tyle. Ja Wam dziękuję. Zapraszam oczywiście do komentowania, bo chętnie czytam te Wasze komentarze. Zapraszam do podbijania. No i kochani, dziękuję, że tu jesteście. Dziękuję. Zapraszam oczywiście częściej. Pozdrawiam i do usłyszenia.